Cześć, z tej strony Asia z Wojcieszki World. Chciałam Wam dzisiaj pokazać naszą dwustronną tablicę manipulacyjną, którą stworzyliśmy dla Wojtusia. Tablicę stworzyliśmy sami, ja z Maciejem. Ja wybierałam części, koncepcję, natomiast Maciej pomagał mi wszystko montować. Zaraz przeprowadzę Was przez wszystko, co tutaj zamieściliśmy i powiem, dlaczego tablica manipulacyjna jest ważna w rozwoju niemowlaka. Otóż według mojego zdania taka tablica manipulacyjna pomaga uczyć dziecku się podstawowych, prostych rzeczy, na przykład zapinanie zamka, wkładanie rzeczy do kontaktu. Oczywiście wiem, że niektórzy z Was powiedzą, że uczyć dziecko wkładania kabla do kontaktu to nie jest dobra rzecz, natomiast no nie uchronimy dziecka przed całym złem świata i ono też musi wiedzieć, jak takie rzeczy robić i jak tego nie robić. Natomiast jeżeli jesteśmy obok dziecka cały czas, to możemy mu wytłumaczyć, żeby po prostu czasami tego nie robić. Mamy klamkę, mamy różnego typu zapinania, których dziecko się uczy, zasuwki, wsuwki, kręcenie kołowrotkiem, myszkę. Wykorzystałam też swój stary łańcuszek do tego, żeby dziecko sensorycznie przygotować na różne faktury, ponieważ mamy tutaj fakturę takiego łańcucha, mamy drewno, mamy kalkulator, który jest inną fakturą, mamy plastik, takie kółeczko. Znalazłam też w jego starych zabawkach, które wykorzystałam do tego, żeby mieć tą inną fakturę. Oczywiście no Wojtek aktualnie ma 11 miesięcy, więc jeszcze nie wszystko z tego ogarnia. Natomiast poprzez codzienną praktykę jesteśmy w stanie krok po kroku dochodzić do tego, żeby wszystko ogarniał. To jest jedna strona tej tablicy. Za chwilę Wam pokażę drugą stronę. My wykorzystaliśmy do tego deskę z Castoramy 120 na 80. Jest ona tak złożona w taki domek, po to, żeby z jednej strony były jedne rzeczy, z drugiej strony drugie rzeczy i to Wojtek decyduje, w którą stroną chce się w danym momencie pobawić, może ją obchodzić. Dlaczego nie zrobiliśmy tablicy, która jest przykręcana do ściany? Może dlatego, że nie mamy aż tyle miejsca. Poza tym chcę tą tablicę zabierać zawsze ze sobą, jeżeli mamy jakąś imprezę, na której możemy pobawić się z innymi dziećmi, na przykład w parku, na pikniku, no to my zabieramy tą tablicę i wszyscy mogą również z niej korzystać. Jeżeli ona byłaby przykręcona na stałe w domu, no to musiałaby być ona jako narzędzie zabawy tylko w domu. Jedziemy do dziadków, jedziemy do jakiejś dalszej rodziny, to tą tablicę możemy zabrać nawet również na kemping, na której widzicie drugą stronę tablicy manipulacyjnej i jak widać, jest ona totalnie różna, ponieważ tam mieliśmy rzeczy typowo domowe, typu wsuwki, zasuwki, czyli rzeczy, które możemy znaleźć w naszej okolicy. Natomiast tutaj mamy rozpinanie, mamy wędrowanie małpką, mamy kręcące się koła, kręcące koła się ciągnika, wkładanie i dopasowywanie kolorów do kształtów, Mamy też podpisaną tablicę Wojtuś, no i symbolki. Więc ta strona, o, jeszcze zegarek, naukę czasu. Więc ta strona jest bardziej taka zabawowa, kolorowa. No i tak jak już wcześniej powiedziałam, to Wojtek decyduje, którą rzeczą i którą stroną w danym momencie chce się bawić. Większość tych rzeczy z tamtej strony mamy z Castoramy bądź rzeczy, które mamy w domu i mogliśmy wykorzystać. Natomiast rzeczy z tej strony zakupiłam na Allegro. Jeżeli ktoś będzie z Was zainteresowany konkretną rzeczą, mogę podać link do aukcji na Allegro lub sklepu, w którym można to kupić. Literki też kupiłam, fajnie są dopasowane, wypalane. Tak, i jeszcze pokażę może z boku, jak ta tablica wygląda. O, ta tablica jest tak zamontowana, przez co ona się nie rozjedzie nam. I Wojtek, mówię, może obchodzić sobie tą tablicę w koło i decydować, z której strony chce korzystać. Dajcie znać, czy Wam się ona podoba. Jeżeli macie jakieś sugestie, co powinno tutaj jeszcze się znaleźć, to dajcie znać w komentarzu. Tak wygląda tablica z bliska. Także tak jak Wam mówiłam, mamy małpkę, którą możemy chodzić po linii. Mamy tutaj coś do rozpinania. Jedną ręką ciężko zapiąć. Koło do kręcenia. Kółka tutaj, które się nachodzą. Zegarek. Koła zębate. Ciągniczka. Napis Wojtuś. I naukę wkładania. I dopasowanie kolorów. Ta strona jest zupełnie inna, jak widzicie. Mamy przyciski, śrubkę do kręcenia, lusterko. Małe dzieci bardzo lubią lusterko, myszka, ten łańcuch, tutaj coś do wciskania, klameczkę do dotykania, różnego typu wsówki, zamki, zamykania. No i chodzimy po linii.